W kalendarzu jest wiele dat, którymi technologiczne friki, takie jak ja, powinny się interesować, ale są też takie, o których mówi każdy i na pewno należą do nich eventy organizowane przez Apple. Nic więc dziwnego, że z zapowiedzią iPhone'ów 13 było tak samo. 14 września gigant z Cupertino zaprezentował 4 nowe modele iPhone'a. 13 mini, 13, 13 Pro oraz 13 Pro Max. I im się właśnie dzisiaj przyjrzymy. Gdybym miał określić je trzema słowami, byłoby to stwierdzenie jeszcze więcej dobrego. iPhone 13 w porównaniu do swojego zeszłorocznego brata trzyma na baterii 2,5 godziny dłużej. Startowa pojemność została zwiększona do 128 GB, ale największa zmiana to kamera. Bo dostępna do tej pory tylko w modelu 12 Pro Max stabilizacja całej matrycy, a nie tylko obiektywu, teraz jest dostępna nie tylko w modelach 13 Pro, ale i 13. Dzięki temu najlepszy aparat, czyli ten, który masz zawsze pod ręką, jest jeszcze lepszy. Ponadto w iPhone'ach 13 oraz 13 Pro zaimplementowano nowy procesor A15 Bionic, najszybszy chip zastosowany kiedykolwiek w smartfonach, który ma wpływ nie tylko na szybszą pracę i lepsze osiągi, ale również wspomnianą wcześniej długość pracy na baterii. Ta w przypadku modelu 13 Pro wydłużyła się o 1,5 godziny, ale tak jak w przypadku 13, nie jest to największy atut tego telefonu. Bo oto w 13 Pro doczekaliśmy się ekranu o odświeżaniu do 120 klatek na sekundę, czego oczywiście Wam nie pokażę na filmie, bo tego nie widać, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Robi to wrażenie. W 13 Pro mamy do dyspozycji aparat jeszcze lepszy niż w 12 Pro. Dzięki trybowi makro telefon łapie ostrość już z odległości 2 cm, nawet podczas kręcenia filmów, co daje ogromne możliwości. Ponadto tryb nocny jest teraz dostępny dla wszystkich trzech tylnych obiektywów, dzięki czemu możemy robić fenomenalne zdjęcia w słabych warunkach oświetleniowych, nie tylko zwykłym obiektywem, ale również szerokokątnym oraz teleobiektywem. Ale to nie wszystko, bo 13 Pro otrzymał też nową funkcję tryb filmowy. Dzięki niej telefon podczas kręcenia filmów pozwala inteligentnie dostosować głębię ostrości nagrywanego obrazu. Wystarczy odwrócić się od obiektywu. Warto też pamiętać, że iPhone 13 Pro to pierwszy telefon umożliwiający nagrywanie oraz obróbkę w Dolby Vision.
Tym, którzy wolą robić zdjęcia niż kręcić filmy, na pewno spodobają się style fotograficzne, które dostosowują temperaturę barw oraz odcienie do preferowanych ustawień użytkownika. Czym to się różni od zwykłych filtrów? Nie zmienia koloru skóry oraz nieba. Jeżeli planujecie dużo zabawy z tymi wszystkimi trybami, zarówno aparatem, jak i kamerą, powinien ucieszyć Was fakt, że iPhone 13 Pro jest dostępny z wbudowaną pamięcią aż 1 terabajta. No i jak? Namówiłem? Jeżeli iPhone 13 lub 13 Pro kupił Was, to teraz Wy możecie kupić jego. Oczywiście w sklepach Media Expert i na mediaexpert.pl. Jak zawsze mile widziana łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, co by zawsze być na bieżąco. A ja teraz zabieram się do użytkowania i cieszenia się nowym narybkiem. Cześć!